Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Zaczniemy nasze dzisiejsze spotkanie od naszych drogich pań. Będzie to preparat, który wpływa na wszystkie dolegliwości związane, można powiedzieć, z działaniem moczopłciowego u pań.
Z działaniem, tak, funkcjonowaniem układu. Zaczynamy od OptiCykl MN.
OptiCykl MN. Z naszego punktu widzenia preparat naprawdę bardzo dobrze skomponowany, wykorzystujący działanie wspólne, synergistyczne poszczególnych składników. I to preparat, co należy podkreślić, tak jak podzieliliśmy sobie na te trzy aspekty, na trzy miejsca, w których można go używać, to on jest do zaadaptowania w każdym z nich. Patrząc na to, co tutaj jest, panie doktorze, no fantastyczna sprawa związana z krwawnikiem, z tasznikiem, z niepokalankiem,
Czyli jak sobie pogrupujemy te zioła, jeszcze raz wracając, tak żeby Państwu ułatwić, powtarzamy pewien element. Mamy trzy grupy dolegliwości. Cykl miesięczny, dwa, infekcje bądź zaburzenia gospodarki hormonalnej. I tak jak mówiliśmy, w cyklu są to zbyt obfite, zbyt skąpe bądź bolesne miesiączki. W drugiej grupie mamy mięśniaki, polipy, endometriozę i infekcje.
upławy i wszystkie inne rzeczy,
A w trzeciej grupie mamy menopauzę i okres postmenopauzalny. To właściwie znajdziecie tutaj coś, co łączy te zioła z wszystkimi tymi dolegliwościami. Bo podam przykład. Myślę, że panie będą wiedziały, że na przykład jasnota biała zapewne będzie takim ziołem, który będzie stosowany, co wiedzą już nasze praprababcie, na przykład w jakichś nieprawidłowych upławach, tak? To już chyba we wszystkich starszych, najstarszych książkach z ziołolecznictwa. I teraz zobaczcie, niezależnie od tego, czy jest infekcja, czy nie ma infekcji w miednicy małej u kobiety, to niezależnie od tego cykl hormonalny toczy się jakby swoim torem. Czyli zobaczcie, co z tego, że my na przykład zastosujemy tylko coś na infekcję, skoro nie zadbamy o prawidłowy cykl menstruacyjny. A ten preparat OptiCykl MN jest tak skonfigurowany, że on dba o wszystkie te aspekty, czyli niezależnie od tego, czy koncentrujemy się, na przykład podajemy jasnotę u osób, które mają jakąś infekcję i suplementujemy te zioła, to jednocześnie, proszę zobaczyć, mamy na przykład dziurawiec i niepokalanek, które powodują, że te napięcia związane z gospodarką hormonalną są mniejsze.
wytonowane.
Dokładnie, czyli zobaczcie, jeżeli mamy dziurawiec i niepokalanek, to wiemy, że PMS wywołany jest przez metabolity progesteronu. Już jakbyśmy tam weszli w taką twardą medycynę i szukali takich odpowiedzi, co jest przyczyną takich, a nie innych sytuacji, to zwróćcie uwagę, że to wspieranie przywracania takiego dobrostanu, tej jakości życia kobiety, za tym kryje się wiele aspektów. Stąd tak jak jasnota jest w infekcjach, to niepokalanek na przykład i dziurawiec jest właśnie w PMS-ie, ale na przykład jak mamy zaburzenia miesiączkowe i mamy zaburzenia ilości krwi i jakości tego krwawienia, to na przykład krwawnik i tasznik kojarzą nam się już z tą grupą dolegliwości.
Tak, tak.
Zobaczcie, jakie to jest kapitalne, tak? Albo, co warto wiedzieć, liść maliny. Słuchajcie, liść maliny to jest też skarbnica nie tylko stosowana w ginekologii, ale również skarbnica źródło młodości, bo zawiera bardzo silne antyoksydanty. Warto o tym pamiętać, tak, że zobaczcie, to prawidłowa gospodarka hormonalna i również jej wpływ na to, żebyśmy mieli wystarczającą ilość estrogenów w organizmie, oznacza, że w tych ekstraktach tych ziół są fitoestrogeny. Kiedy to jest ważne i to jest ten trzeci aspekt, czyli menopauza i okres postmenopauzalny. Kiedy jest okres menopauzy i okres postmenopauzalny, to najważniejszym elementem tego jest spadek ilości estrogenów. I jeszcze raz to podkreślam, szanowne panie. Estrogeny to jest źródło waszego piękna i młodości. Stąd skóra kobiet, wygląd kobiety, która jest w okresie przed menopauzą, jest inny od tego, jak jest po menopauzie. Dlatego, że wszystkie komórki kobiece, naprawdę, a szczególnie skórze, czy nie wiem, gospodarka hormonalna, mają receptory, czyli miejsca, na które wpływa ten estrogen. Jeżeli tego estrogenu jest mniej i nie suplementujemy go na przykład w postaci cyklu MN, który jest bogaty w fitoestrogeny, to spadek tych estrogenów co powoduje? Na przykład powoduje osteoporozę,
Czyli odwapnienie kości.
tak zwane zrzeszotnienie, odwapnienie kości i wtórna osteoporoza u kobiet naprawdę w 80, jak nie więcej procentach wywołana jest właśnie zaburzeniem gospodarki hormonalnej.
Mhm.
Czyli suplementacja odpowiednich ziół zmniejsza prawdopodobieństwo osteoporozy wtórnej w okresie postmenopauzalnym. I to macie kolejne zastosowanie tej mieszanki ziołowej.
I dodatkowo witaminę D, D3, MK7.
Tak, dokładnie. To zawsze, to do końca życia witaminy D3, K2, MK7, dlatego że Odpowiednia ilość i jakość tej witaminy powoduje, że dzięki jej aktywności zmniejsza się też prawdopodobieństwo właśnie osteoporoza, a co za tym idzie na przykład złamań kręgosłupa, czy miednicy i tak dalej.
Czy miednicy, szyjki kości udowej, bo to te powikłania, które są bardzo istotne.
Tak. Dokładnie. Dokładnie.
I pamiętajcie o tym, że witamina D przy tym, jak mamy jeszcze dalej okres koronawirusa i siedzimy więcej w domu, no niestety, to nasz organizm sam nie syntetyzuje tej witaminy. Więc suplementacja wtedy działa dwukierunkowo. Raz związana właśnie w połączeniu z cyklem MN, natomiast później oprócz tego witamina C jest odpowiedzialna za produkcję hormonu szczęścia w naszym organizmie, więc to też wpływa na poprawę jakości codziennego życia.
Ja chciałem, teraz mi pan magister przypomniał. Pamiętajcie, że estrogeny odpowiadają również, to jest hormon szczęścia u kobiety.
<laughs> No tak, no tak.
Nastrój kobiety jest zupełnie inny, jak ma dużą ilość estrogenów.
Estrogen.
Zresztą estrogeny i nie tylko. Największa ilość estrogenów wydziela się w okresie owulacji po to, żeby kobieta była szczęśliwsza, kiedy jajeczkuje, żeby mogła zajść w ciążę.
Tak, także
Także to wszystko jest połączone. Słuchajcie, ten mechanizm, tak troszeczkę odbiegając od takiej stricte, takiej merytoryki twardej. Słuchajcie, to jest cykl menstruacyjny i gospodarka hormonalna kobiety, jej wpływ na jakość życia kobiety jest niezwykle skomplikowana. Niezwykle skomplikowana. I panowie przede wszystkim pamiętajcie o tym, że nastrój kobiety zmienia się w związku ze zmianą profilu hormonalnego, ale nastrój kobiety się po prostu zmienia w związku ze zmianą hormonalną.
taka jest fizjologia po prostu.
Dokładnie tak. I już my teraz wiemy, no, że PMS, czyli dla panów zespół napięcia przedmiesiączkowego i to takie rozhuśtanie emocjonalne jest związane z tym, że progesteron, który jest w drugiej części cyklu przed miesiączką, jest go dużo i metabolity progesteronu zmieniają zachowania kobiety. I to jest czysta fizjologia, to jest gospodarka hormonalna, także nie gniewajmy się na panie, jak mają zły dzień.
Tak jest. Panie doktorze, dwa słowa podsumowania.
Pierwszy preparat Cyclemen, który stosuje się u kobiet, który ma wielokierunkowe działanie wspierające poprawę komfortu i jakości życia u kobiet w aspekcie wielkości, ilości i jakości cyklu miesiączkowego, zaburzeń gospodarki hormonalnej, infekcji i menopauzy.